Siema. Y, Chciałem wam powiedzieć, że jesteśmy w stanie wojny. Y, Mamy wojnę z Juniorkiem, którego może zna- możecie znać z M G S-u na przykład. Mamy z nim wojnę na suby i jak na razie to on wygrywa jednym subem, bo ja mam osiemdziesiąt dwa, on ma osiemdziesiąt trzy, czy coś takiego. Ale ja w nas wierzę, wierzę nas, że my wygramy tą wojnę i że, y, że po-, y, pokażemy, y, pokażemy, że jesteśmy silni, więc y, te osoby, które mnie już subskrybują, jacyś, ma-, jakiś, jacyś tacy maperzy albo coś, to niech wysyłają, y, niech wysyłają mój kanał osobom, które też lubią mapping, bo bez sensu, żeby oglądały to osoby, y, osoby, które w ogóle się tym nie interesują, bo nawet... Ale w, bo pewnie raz oglądam i już potem nie przyjdą. Ale ja nie, nie chcę mieć żadnych takich pustych subów, tylko chcę mieć te suby tak, y, y, żeby te suby były widzów. Widzów, którzy mnie oglądają. Więc, y, jeśli wie, jeśli znacie osoby, które lubią coś te, lubią taki content, y, lubią taki mapping, jaki ja mam, nie tylko mapping tu będzie, ale stricte mapping, bo to jest stricte mappingowy pan, y, ma, y, no, <laughs> plącze mi się język, y, kanał. Y, myślę, że dzi-, drzemie w nas siła i że damy radę. Do zobaczenia i cześć.